Siema, z tej strony scyxon i się z szkoły, z Robloxa, widzowie. Kolejny odcinek w szkole i widzowie, chyba musimy iść do odpowiedzi, więc ja idę do odpowiedzi i się widzimy zaraz. Widzowie, musimy uciekać, bo ten nauczyciel jest jakiś chory. Uciekamy od niego, chciał mi wstawić jedynkę totalnie za nic, widzowie. A tak naprawdę to jest to odcinek z Roblox. Uciekamy ze szkoły. Jak to zrobić? A tak. Uciekamy, widzowie, ze szkoły i no. Przecież tu była tekstura, tu się przejść nie dało. A bo to było takie śliskie. Aha, no to ma sens. Dobra, teraz tu cyk, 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 cyk i zrobione. Dobra, ale ten parkour jest prosty. W dzisiejszym odcinku robimy całego parkura i zobaczymy, jak się on skończy. Ale fajna sala komputerowa. Czy fajna, a nie fajna. A da się bokiem? Nie, nie da się. Tekstura jest niewidzialna. Tutaj, cyk. W ściekach jesteśmy. Nie, tu się szkoła zalała. Tutaj cyk, cyk. Tutaj. Po gumkach, widzowie. Jak tak można? Pamiętajcie, trzeba szanować swoich nauczycieli. Tak, szanować. A to jest to. Ten jest dobry. Tutaj cyk i będzie ten dobry. No i mówiłem, wiedziałem o tym. Tutaj. I szybko. Tu nie działa sprint. Szybko przez... Nie, wentylację. I widzowie, jesteśmy w ściekach. Hula. Tu? O. A tu było dobre do wyboru, czy nie? No jak było dobre, to dobrze wybrałem. Tutaj 14 na 51. Tutaj. Dobra. Że w parkura nie jestem taki zły. Mogło być, znaczy... Mogłem być gorszy, ale dobra, jestem beznadziejny. Było łatwiej. Tutaj. A i tak wyszło na to samo. O, już mam fanów. <laughs> Wiecie, bo... O, widzę, że tutaj... Tutaj.
Okej, czyli to wszystko zabija, to też? Wolę nie sprawdzać. Jak nie dotknąłem tego. Dobra, bo możecie się ze mnie śmiać. Dlatego w następnym odcinku z Robloxa wchodzimy na parkura. I to takiego naprawdę trudniejszego. I zobaczycie, co to jest, że umie parkura. Dobra, cyk, cyk. Aha. To jeszcze raz. Cyk, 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 cyk. I zrobione tutaj. Co jest zostać nauczycielem? O, mogę. A co mi da nauczyciel? Tutaj. Tu, a po szafkach się nie da? Tak średnio się da. Tutaj cyk, cyk, cyk. No nie dotknąłem tego. Miecz. Tu. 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 I zrobione. Tutaj, o, sala gimnastyczna. Coś dla mnie, widzowie. Ja lubię salę gimnastyczną. Tutaj. Będziemy mógł... Tam będzie tekstura na pewno. Autor się zna na teksturach w Robloxie. Tutaj cyk. Cyk. No i widzę kolejny checkpoint. Nie chcę dawać do ulubionego. Tutaj cyk. O Jezu. To... Co? O nie. <laughs> Nie. 25, już jestem w połowie. To... Może jakoś się da? Nie no, tu się nie da sprawdzić. Dobra, to... No i nie wyszło. Co to jest fioletowa sprężyna? To jest super cewka. Nie to? A. Czyli to, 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 to i to. I zrobione. Teraz po tym czymś tutaj i wychodzimy z sali i znowu nie. No, po książkach. Tutaj check. A to zabija. Mhm.
Tutaj po ołówku. No, musiałem dojść do końca, dlatego. Po ołówku i teraz po gumce i teraz po linijce. Linijka i do góry. O, farba się wylała, czyli to jest sala plastyczna. I teraz po wiaderkach. Tutaj. Tu? No chyba tak. Tutaj. Pomiędzy tym. Nie patrzyłem na ekran, patrzyłem na drugi. Tu cyk, cyk, cyk. To jest za maść zielona. To jest trucizna, bo uczniowie po lekcjach wymiotują, bo mają dosyć. Na WF-ie się zmęczyli, wiecie, na WF-ie, tak. Tutaj i po stolikach. Trochę długo to się odradza i to mnie trochę denerwuje. I teraz po szafkach w sensie. To też jest biblioteczka. Szafka, biblioteczka, jedno i to samo chyba. Tutaj 38 już. I 74%. Tutaj po czerwono... Co to jest w ogóle? To będą szafki? A gdzieś mnie przeteleportowało. Co to jest papier? O, sprawdziany. A. Tutaj do góry. Tutaj i do góry. I wchodzimy do checkpointa po ołówku, po zeszytach i checkpoint. A to zabiłem, to chciałem skoczyć. Tutaj, tutaj i po linijce i tutaj i kolejny checkpoint i po gumkach z długopisu. Tutaj i kolejny checkpoint. Ten parkour jest nawet prosty. Spodziewałem się, że będzie trochę trudniejszy. Zobaczymy, jak będzie na końcu, bo no jeszcze możemy to zaskoczyć. Bo no to jest proste. No tylko trzeba pomyśleć. A czy nie pomyśleć, tylko dobrze skoczyć. Jak dużo ludzi zostało daleko. Ile ja osób już wyprzedziłem.
A, o, exit, wychodzę. Jestem na dworze, dobra, uciekamy już. Już chyba jest prosta droga do ucieczki. Tutaj udało nam się chyba już uciec. Jeszcze ostatnie skoki. Przecież mógłbym przez płot przeskoczyć już. O, szkoła tu jest. Taka mała trochę. Tutaj, tutaj, tu, tu, tu i tu. O, nie. To nie, to nie, to czerwone. Czerwone nie, żółte tak. Będzie niebieskie. Nie. Czerwone? No i zrobione, widzowie. Zostań tutaj, tylko 50 robuxów. Aha. No dobra. Darowizna, ja nie będę dawał darowizny, za co niby? Szybkość. To sobie pobawmy się teraz. A po co ja mam uruchamiać to ponownie? Restartuj czapki? Nie. 25. 100. Nie no, nie, widziałem szybsze prędkości. Dobra, widzowie, idziemy teraz poprzeszkadzać graczom. Bo nie mogą mieć tak łatwo. W sumie zwiększę tą prędkość na 25. Bo mało to daje, ale dużo. Dobra, idziemy. Ale się chyba nie tepnę. A szkoda. Nie da się jakoś tepnąć. Znaczy jak uruchomię ponownie. To jest zwierzak. No ale no nic chyba nie daje. Mam ścieżkę, widzowie. Żeby ją teraz dobrze wykorzystać. O nie. Aha. No dobra, widzę, to było tyle z tego odcinka, to zostawiajcie suba, łapkę i łączek to pozdro.